Karolina, GKS Katowice wygrywa w hicie wiosny z Pogonią Szczecin 1-0. Zwycięstwo, które buduje, zwycięstwo ważne i chyba się zgodzimy z przebiegu gry, że to zwycięstwo się należało GieKSie.
Tak, myślę, że zasłużyłyśmy na to zwycięstwo. Bardzo ciężko pracowałyśmy, ale wiedziałyśmy, że to jest mecz taki jak każdy inny i po prostu małymi krokami dążymy do tego, co jest naszym celem, a wiadomo, jaki on jest.
Co się szczególnie rzucało w oczy z boku, to wasza agresja, wasza chęć zamykania przestrzeni już przed polem karnym, naciskanie na obronę rywala. Czy jesteście zadowolone z wykonania tego planu, jaki sobie założyłyście?
Tak, cieszymy się z tego na pewno. Dobrze się też w tym czujemy, jak widać. Pracowałyśmy w tym tygodniu mocno nad tym i udało się, więc nie dałyśmy Pogoni argumentów, żeby stwarzała jakieś groźne sytuacje pod naszą bramką.
Co też się rzuca w oczy po spotkaniu w Łęcznej, że to kolejne spotkanie, gdzie w drugiej połowie dominujecie przeciwnika fizycznie, co pokazuje wasze dobre przygotowanie do rundy i do sezonu.
Tak jest, myślę, że jesteśmy dobrze przygotowane, gramy twardo, potrafimy też wejść jak trzeba. No i o to chodzi, tak się buduje zwycięstwa, drużynę i kroczek po kroczku i dążymy do celu.
I można powiedzieć, że w tym momencie przy równym bilansie punktowym walka o mistrzostwo zaczyna się na nowo. No i GKS nie powiedział ostatniego słowa.
Nie, wszystko jest przed nami, tak jak mówiłam, każdy mecz jest dla nas ważny, każdy mecz jest takim drobnym kroczkiem i po prostu teraz skupiamy się na kolejnym, potem na kolejnym i mamy nadzieję, że na koniec osiągniemy to, co sobie założyłyśmy.
Dzięki.
Dziękuję.